Hola a todos! Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj porozmawiamy sobie o jednym z najbardziej użytecznych czasów w hiszpańskim. I powiem Wam, że widzę to, że Polacy są bardzo zdeterminowani, żeby mówić całkowicie poprawnie. I czasami, nawet nie wiem, może nie czasami, często ich to właśnie stopuje, że jakiegoś czasu nie ogarniają, no przecież trzeba wszystko perfekcyjnie znać, żeby mówić po hiszpańsku. Wiecie, nie da rady tak zrobić, <clears throat> bo żeby wszystko perfekcyjnie znać, to najpierw trzeba się pomylić dużo razy, najpierw trzeba się nauczyć, <laughs> więc nie ma po prostu innej drogi. Ale chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, jak bardzo przydatny jest czas teraźniejszy, el presente de indicativo w hiszpańskim i żebyście po prostu nie bali się mówić, używać tego czasu, bo naprawdę można wiele, wiele powiedzieć. I dzisiaj pokażę Wam 10 takich sytuacji, w których można ten czas użyć. I to będą sytuacje, w których będziemy mówili także o przeszłości i także o przyszłości. Więc zostań ze mną. Jeszcze zanim przejdę do tych 10 przypadków, to chciałabym Wam powiedzieć, żebyście absolutnie nie uczyli się na pamięć, że a dobra, tego czasu używamy do tego, do tego, do tamtego, bo większość przypadków jest dokładnie taka sama jak w polskim, jak sobie pomyślicie. My bardzo często używamy czasu teraźniejszego, nie zawsze używamy czasu przeszłego, kiedy mówimy o przeszłości. Zaraz Wam to udowodnię. Więc po prostu, jeżeli chcecie coś powiedzieć bardziej skomplikowanego i nie wiecie, jak to zrobić, to starajcie się zamiast próbować to tłumaczyć i kombinować, spróbujcie najpierw pomyśleć to samo po polsku, ale łatwiej. Czy można to wyrazić w czasie teraźniejszym po polsku? To prawdopodobnie, jeżeli tak jest, to prawdopodobnie po hiszpańsku też, chociaż nie zawsze, bo jest jeden przypadek, który nie działa tak samo, ale cała reszta tak. Dobra, jedziemy z naszym el presente de indicativo, czyli ten czas, którego uczymy się na samym początku w każdej książce, tak? Soy Natalia, me llamo Natalia, soy de Polonia, tengo 40 años. Tak, to jest właśnie wszystko el presente de indicativo. Dobra, pierwszy przypadek jest bardzo logiczny, więc nie będę za dużo o nim mówić. Po prostu są to prawdy uniwersalne, takie jak na przykład niños lloran, niños lloran, czyli dzieci płaczą ogólnie, tak? To jest coś normalnego, że dzieci płaczą. Tak jak po polsku, dzieci płaczą po prostu. Czas teraźniejszy. Albo en verano, en verano hace calor, en verano hace calor, czyli w lecie jest ciepło. Albo en invierno hace frío, en invierno hace frío, tak? Czyli w zimie jest zimno. No, w większości przypadków jest to prawda. <laughs> Oczywiście nie zawsze, ale mówimy o prawdzie uniwersalnej, ogólnej. Número dos. Rutinas. Rutinas, czyli rutyny po prostu. Nasza codzienność, tak? Na przykład, tak jak mówiłam na początku, soy Natalia, vivo en España, enseño español, Tengo un hijo. Tak samo zresztą jak po polsku. Número tres. To, co robisz teraz. No, jak już uczycie się dłużej, to pewnie zaraz będziecie mi tutaj pisać, że nie, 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 do tego jest inny czas, tak jak w angielskim, tak? Też mamy no nie to samo rutyna, co robienie coś w tym momencie. I tak, faktycznie jest taki czas, można użyć innego, ale Hiszpanie bardzo często tego nie robią. Bardzo często zobaczycie, że Hiszpan przychodzi albo dzwoni do ciebie i mówi ¿qué haces? Nie mówi ¿qué estás haciendo? Albo ¿a dónde vas? ¿A dónde vas? Czyli gdzie idziesz? A wcześniej było co robisz, tak? Co robisz? Gdzie idziesz? Nie powie ¿a dónde estás yendo? Tego to już w ogóle nie słyszałam. ¿Qué estás haciendo? To jeszcze może czasami ktoś powie, ale ¿a dónde estás yendo? Tego to naprawdę przez 20 lat w Hiszpanii nie słyszałam, żeby ktoś tak powiedział, no bo w końcu idziesz teraz, <clears throat> a nie codziennie. Więc naprawdę dużo częściej używa się el presente de indicativo, nawet w takich sytuacjach, kiedy mówimy o czymś, co się dzieje w tym momencie. Número 4. Długość czynności. To może Wam się wydawać dziwne, jeżeli nie znacie angielskiego, ale jeżeli znacie angielski, to wiecie, że do tego jest zupełnie osobny czas. W polskim tak nie mamy, więc tutaj jest fajnie, ale dla tych, którzy nie mają jasności, no to już wiecie, że tak, po hiszpańsku też możemy używać tego czasu. No i teraz mogę powiedzieć vivo en Alicante, to już mówiłam wcześniej, ya 20 años. Też mogę powiedzieć llevo viviendo i to jest bardzo, bardzo popularne zdanie, ale mogę też powiedzieć właśnie vivo en Alicante desde hace 20 años albo vivo ya 20 años. Na przykład Latynosi to w ogóle używają czasownika tener i mówią tengo 20 años ya en Alicante albo tengo 20 años ya en España. Hiszpanie tak nie mówią. Ale no jest to też opcja, tak? Tengo, czyli mam, tak? Mam tutaj już 20 lat, tak? Czyli już żyję tutaj 20 lat. Trabajo en esta empresa desde el año 2000, por ejemplo. Czyli pracuję w tej firmie od roku 2000. Número 5. Número 5 es el futuro. El futuro, czyli przyszłość. I teraz ja bym się chciała spytać, jak na przykład dzwoni do Was koleżanka i się pyta, czy jutro masz czas.
No właśnie, popatrzcie, jak ja się w ogóle zapytam, czy masz czas jutro? Nie, czy będziesz mieć czas jutro, tylko czy masz czas jutro. A ty nie masz czasu, bo coś tam będziesz robić albo robisz. Sami pomyślcie, jak byście odpowiedzieli. Jutro nie mam czasu, bo idę z dzieckiem do, nie wiem, dentysty. Tak byście powiedzieli, czy byście powiedzieli, jutro nie będę mieć czasu, bo będę szła z dzieckiem do dentysty? No właśnie, po hiszpańsku jest to samo. Częściej w takich sytuacjach słychać ten czas teraźniejszy niż przyszły. Więc na przykład ¿qué haces mañana? ¿Qué haces mañana? Pamiętacie z wcześniejszego było ¿qué haces? Co robisz? A teraz jest ¿qué haces mañana? Co robisz jutro? Mañana trabajo hasta tarde. Trabajo hasta tarde. Jutro pracuję do późna. No tengo tiempo mañana. Jutro nie mam czasu. Vamos al cine el fin de semana. Vamos al cine el fin de semana. Idziemy do kina w weekend. No, no puedo. Tengo que estudiar. Na przykład, tak? Nie, nie mogę. Nie mogę, nie, nie będę mogła. Będę musiała studiować, czy tam uczyć się, tak? Tylko no, no puedo, nie mogę. Tengo que estudiar. Muszę się uczyć. Número 6. El pasado. El pasado, czyli przeszłość. I teraz faktycznie tutaj to jest bardzo ograniczone, bo tylko w jednej sytuacji możemy używać tego czasu do mówienia o przeszłości. I dokładnie to samo robimy w polskim, więc będzie łatwo zapamiętać. Do wszystkich innych sytuacji niestety będziemy się musieli nauczyć czasów przeszłych, albo po prostu na razie mówić w czasie teraźniejszym i dodawać jakiś tam przysłówek, żeby było wiadomo, że to było wczoraj, albo przedwczoraj, albo 10 lat temu, tak? W międzyczasie po prostu, kiedy się uczymy reszty czasów. Tylko po to, żeby zacząć mówić jak najszybciej, bo to jest najważniejsze, żeby zacząć mówić, zacząć ćwiczyć. Bo jeżeli nie zaczniecie ćwiczyć, to nie zaczniecie nigdy mówić. To jest chyba logiczne, prawda? Oglądając i czytając przepisy z książki kucharskiej, ale nigdy nie dotykając garnków, no to raczej się gotować nie nauczymy. Więc to jest tak zwane el pasado histórico. Kiedy coś opowiadamy, że się zdarzyło, to żeby przybliżyć to, żeby to było bardziej zrozumiałe, używamy właśnie czasu el presente de indicativo.
No i już Wam mówię, najpierw po polsku, a później po hiszpańsku. Wyobraźcie sobie, że dzwonię i mówię: słuchaj Zośka, wiesz co się stało? No słuchaj, wczoraj dzwonię do mojego męża, dzwonię, czyli teraźniejszy czas, dzwonię do mojego męża, a on nie odbiera. Tak? Wyobraź sobie, on nie odbiera. I wiesz co? Później dzwonię jeszcze raz i on odbiera i mi mówi, żebym nie dzwoniła więcej. No sobie wyobrażasz? Czy ty sobie wyobrażasz, co to w ogóle, jak to tak może być? No i teraz popatrzcie, praktycznie wszystkie czasowniki, które użyłam, są w czasie teraźniejszym, a mówię o tym, co było wczoraj. I tak samo po hiszpańsku. Hola Antonia, no te lo vas a creer, no te lo vas a creer. Ayer llamo a mi marido y no me lo coge, no me lo coge. Yo es que no entiendo nada. I luego, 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 czyli później, luego vuelvo a llamar, me lo coge y me dice, no me llames. Número 7. Możemy rozkazywać, też używając tego czasu. Będziemy potrzebować tylko takich przysłówków jak inmediatamente, ahora mismo albo ya. No i na przykład mogę powiedzieć coś takiego jak te vas a la cama ya. Te vas a la cama ya. Czyli idziesz do łóżka już dosłownie, tak? Po polsku to chyba raczej byśmy powiedzieli natychmiast. Te sientas ya. Te sientas ahora mismo. Siadasz już, już teraz siadasz, natychmiast siadasz tutaj na stołek, tak? No i teraz ktoś by pomyślał, no dobra, okej, tak można rozkazać, ale dziecku, tak? No komu tak rozkażesz? Komu tak na ulicy, nie wiem, do kogo tak masz powiedzieć? Pani mi daje te dokumenty już. Natychmiast. <laughs> Wyobrażacie sobie? No faktycznie może w urzędzie nie, ale w urzędzie też nie musimy wcale rozkazywać, tylko możemy poprosić. Zaraz zobaczymy, jak się prosi. Ale na przykład możemy do koleżanki powiedzieć me lo cuentas ya. Już mi to opowiadasz natychmiast. Co się stało? Chcę wszystko wiedzieć. Numero 8. Sugestie i zaproszenia. I tutaj, kochani, działa to inaczej w polskim, więc to jest jedyny przypadek, który musimy zapamiętać. Bo kiedy na przykład chcę, żeby ktoś mi pomógł, to po polsku powiem pomożesz mi. Nie powiem Pomagasz mi. Pomagasz mi? No mogę powiedzieć, pomagasz mi czy nie? Okej. Ale raczej chyba jest to mniej używana forma. Po hiszpańsku natomiast jak najbardziej można powiedzieć me ayudas. Me ayudas, możemy dostawić por favor, me ayudas por favor. Więc widzicie, tutaj no, nie działa to dokładnie tak samo jak w polskim. W polskim jest to dużo trudniejsze, więc proszę mnie tutaj się nie skarżyć. Widzicie, hiszpański jest o wiele, wiele łatwiejszy niż polski. Jak się nauczyliście polskiego, to hiszpańskiego się nauczycie na 100%. ¿Por qué no vemos el siguiente uso? ¿Por qué no vemos, vemos znowu w teraźniejszym, tak? Czyli sugestia. ¿Por qué no vemos el siguiente uso? Czyli dlaczego by nie przejść do kolejnego numeru. Número 9. Instrukcje. I dokładnie tak samo jak po polsku. Oczywiście można używać trybu rozkazującego, tak? Weź coś, zrób to i tak dalej, ale można powiedzieć też bierzemy to, robimy tamto. Na przykład zobaczmy, jak się robi tortillę hiszpańską. Coges una patata. Coges una patata. Pelas la patata. Pelas la patata. Albo pelamos la patata. Można też w liczbie mnogiej, tak? Czyli obieramy ziemniaka, albo obierasz ziemniaka, albo obieramy ziemniaka. Cortamos la patata, cocemos la patata i tak dalej, i tak dalej. No i kochani, dojechaliśmy do el último uso, czyli número 10 i mówimy tutaj o groźbach. Tak, amenazas, amenazas. Możemy tym czasem również pogrozić. No i zobaczmy taki przykład na dzieciach też, bo do dzieci często się tak mówi. Jak na przykład, jak nie zjesz szpinaku, to nie będzie deseru. O te comes las espinacas o no hay postre. O te comes las espinacas o no hay postre. Czyli albo dosłownie zjadasz, tak? Albo zjadasz ten szpinak, albo nie ma deseru. Ja wiem, że w polskim może to nie jest najbardziej naturalna metoda grożenia. Jaka by była naturalna? Jak nie zjesz, to coś tam, tak? Jak nie zjesz szpinaku, to nie dostaniesz. No, to taka była najbardziej naturalna, ale po polsku też przecież można powiedzieć to w inny sposób, więc wrócimy do początku o tym, co mówiłam. Jeżeli nie wiecie, jak coś powiedzieć po hiszpańsku, uprośćcie to najpierw po polsku i wtedy dopiero tłumaczcie. Oczywiście na tym etapie, później już nawet nie będziecie tłumaczyć, tylko będziecie myśleć po hiszpańsku, ale jeżeli jeszcze nie jesteście na tym poziomie, no to trzeba sobie jakoś inaczej radzić. Także o lo haces, o me enfado.
Albo to robisz, albo ja się obrażę.
A teraz szybka powtórka.
Ay, hola, <laughs> perdón. El gazpacho lleva tomate, ajo, cebolla. Nosotros siempre comemos el gazpacho en verano. No comemos el gazpacho desde el verano. Mañana comemos otra cosa. En el siglo XVI se planta el primer tomate en España. Se trae de México. Te vienes y pelas el tomate ya. ¿Hacemos el gazpacho juntos? Primero, pelamos el tomate. Después, cortamos el pepino.
O te suscribes o no ves el siguiente vídeo.
I pięknie mamy to, widzicie, jaki sympatyczny, miły czas. Jak warto się go uczyć. Przecież praktycznie możecie wszystko powiedzieć w tym czasie. Także zachęcam bardzo do nauki właśnie el presente de indicativo. A jak już ogarniesz ten czas, to zobacz, co warto uczyć się później. I o tym nagrałam osobny film. I możesz go obejrzeć, klikając tutaj. Adios!